Siedź. Siedź. O, branie. Siedź. Ale jazda. O, fajna ryba jakaś. Witam serdecznie na kanale Primanki. Witam Was, tak jak widzicie. Kolejny raz z nad rzeki, z nad pięknej rzeki. Tylko tym razem przyjechałem zobaczyć sobie z powrotem zaklenie, może jakiś okoń się odezwie, jakiś jazik. No tak bardziej uniwersalnie. Nie nastawiam się konkretnie, wiadomo, no klenie jazie będę łowił na woblerki, ale założę jakąś tantę, coś będę próbował, zobaczę, bo już bardziej ciepła pora jest, rzeka troszeczkę ożyła, także powinno być widać, jak jakiś okoń wychodzi, czy kleń, coś, coś powinno być widać. Wtedy się będę mógł dopasować i łowić no po prostu to, co jest i to, co jest aktywne. Dzisiaj, tak jak tu widzicie, no takie chmury chodzą, jest w miarę ciepło, ale chmury chodzą, czasem coś popada, czasami przejaśnienie, także zmienna taka pogoda, no właśnie zaczyna kropić, zmienna taka pogoda, ale te duże ryby właśnie w taką zmienną pogodę potrafią się odpalić, dlatego na to liczę, idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. Oj, zarosła rzeka, zarosła. Już nie ma takiego dojścia jak było. Można było dojść przecież normalnie, ale, ale, ale można było, ale już nie teraz. Tu to drzewko przecież. O, branie. Siedź, ale jazda. O, fajna ryba jakaś. W zielsko chyba w las. Albo idzie w zielsko. O, fajna ryba. Ale w zielsku. Wyleź z ziela. Piękna ryba. Wyłaź z ziela. Wyłaź z ziela. Bo ja cię tu nie wezmę tak. W zielu cię nie wezmę. O, to mam teraz ząka. Wlazł tu w zielsko. Gdzie tam wchodzisz? Wyłaź. Ale klenisko. Uuu. Ale szklenisko.
Jeszcze się stawia. W zielsko idzie. No ale to jest gigant. Ale mam klenia. Ależ kabanisko. O, ja nie mogę. Mój rekord chyba będzie. Ole kaban. Co za kleń. Za nosek zapięty. Zmierzę go od razu, bo to będzie mój rekord. Ależ klenisko. Spójrzcie na niego. pięćdziesiąt cztery, największy w tym sezonie. Spójrzcie, jaki klusek, pięćdziesiąt cztery centymetry. Oj, ależ klenisko przepiękne. Warto było tutaj wleźć w te trawy, w te trzciny. Wchodzi mi w zielsko, ale jakoś go, jakoś go wytargałem. Dobra, nie przedłużam, wraca do wody. Dobra, kluseczek. Wracamy do wody. Ależ klucha. Spójrzcie, jaka klucha. Nie idź jeszcze, odpocznij tu. Odpocznij tu chwilę. Chwilę musi odsapnąć przecież. Poszedł. Ależ klucha piękna. Oj, pięćdziesiąt cztery. Największy w tym sezonie. Oj, piękna sprawa. Taki kleń przepiękny. pięćdziesiąt cztery centymetry. Największy w tym sezonie. Największego pięćdziesiątaka miałem. pięćdziesiąt cztery centymetry to już jest kawał kluchy. Wlazł w zielsko, ale jakoś tam udało się go, jakoś udało się wytargać. Piękna sprawa. Idę tu rzucam, bo nie wiadomo, co się jeszcze wydarzy. Ale zebrał. Co to było? Tylko wobler wpadł do wody, od razu go wziął. Ole akcja. Mm, ten to już nie zechce, to nawet nie ma szans. Ale był numer. Wpadł wobler do wody tylko i od razu go zgarnął. Ale wypluł, nie? Nawet mojej reakcji tutaj nie było za bardzo. Założę smużaka. Zobaczę na smużaka.
Ale zbiórka, ale to mała ryba. Najpierw raz, później drugi raz. Wzięła. Schowałem się pod drzewkiem, bo trochę padało, ale już się rozpogodziło. Można iść dalej. Nie wziąłem kurtki, ani deszczowej, ani zwykłej. Zostawiłem je w samochodzie, bo taka pogoda była pół na pół, a mówię, nie będę nosił, bo za ciepło będzie. No ale, ale chwila, moment i przestało padać, także jest bardzo fajnie. Siedź. Co to? Zielony chyba. Nie. Jasio ładny. Ładny Jasio chyba. Gdzie? Pstrąg. Ale szok to jest dla mnie teraz w tym momencie. Potokowiec. Piękny potok. Spójrzcie, przepiękny potokowiec. Na woblerka jaziowego. No spójrzcie, czterdziestaczek. Czterdziestaczek jak nic. Przepiękny czterdziestaczek na woblerka kleniowo-jaziowego takiego. Piękny. Poszedł. Piękny potok.
Ten podbierak już mnie denerwuje, bo mi się zaczepia wszystko cały czas. No i słuchajcie, nie dość, że piękny kleń pięćdziesiąt cztery, to jeszcze potokowy czterdziestaczek jako przyłów niespodzianka. Piękna sprawa. Idę dalej. Miałem jeszcze dwa takie jakieś dotknięcia, coś. Idę dalej, ale wrócę jeszcze na to miejsce, gdzie miałem tego dużego klenia, bo tam zrobiłem zamieszania, ale podejrzewam, że tam stoi nie jeden. No tylko, że już po holu takiej ryby na pewno inne od razu by nie zechciały. Może godzinka minie, może one troszeczkę zapomną i jeszcze któryś się skusi. Siedzi. Co to? Pstrąg z opadu na, na gumę. No spójrzcie, jaka jaja. Pstrąg z opadu na tante. Na tante z opadu. No właśnie dlatego tak lubię rzeki, bo są nieobliczalne. Rzeka, na której teoretycznie nie ma ryb, idzie się z partyzanta, kleń pięćdziesiąt cztery, potokowy czterdziestaczek, piękna sprawa. No ale nic, emocji wystarczy, już muszę wracać. Idzie znowu deszcz, ja kurtki nie wziąłem, wystarczy na dzisiaj. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.